Projektantka Ksi kreska Kate wpadła w szał i daba nieźle popali Meghan Markle. Szybko tego pokreska a bowa ba. Ulubiona projektantka Ksi kreska Kate. Emilia Wickstead podobno wpadła w furii na widok sukni ślubnej Ksi kreska Nej Sussex. Brytyjska designerka Oscar kreska Y ba dom mody Givenchy o skopiowanie jednej z jej sukni ślubnych. Sprawa nie byłaby tak giebona, gdyby nie fakt. Kreska E projektantka zarzuca ba plagiata jak kreska E inaczej. Sukni ślubnej Meghan Markle. Ostatecznie jednak artystka zmieniła zdaniem. Bowiem na swoim Instagramie opublikowała oświadczenie o następującej treści. Jestem bardzo zasmucona komentarzami, które pojawiły się w prasie i internecie w ciągu ostatnich kilku dni. Jej królewska wysoko. Ksi kreska na Sussex wygląda absolutnie pięknie w dziet, lubu i mam najwykreska podziw oraz szacunek dla niej. Nie S D Z, kreska E by suknia, lub na ksi kreska nej. Była kopii którego z naszych projektów. Największe wyrazy uznania dla Clary Weigt-Keller i domu mody Givenchy. Jesteście dla mnie ogromnym źródłem inspiracji. Chciałbym, aby ich królewskie wysokości Ksi i ksi kreska na Sussex byli cudownym S Z C Z, liwym i pewnym miboci map kreska ectwem. Emilia. Nie wiadomo, co spowodowało nagł zmian frontu projektantki. The Sun twierdzi, kreska E dostała powa kreska ne ostrze kreska E nie od rodziny królewskiej, z któr dotychczas by by j tylko dobre relacje.
And now I know my heart is a ghost town.